Witam bardzo uprzejmie, Wojtek Mucha, a to jest audycja RadioBiprostal. Zapewne część z Was zna prowadzoną przez Tomka Borejzę galerię ludzi, którzy mają zdjęcie z Aleksandrem Miszalskim i dostali pracy. Ta galeria rozrasta się i niebawem przerośnie poczet znanych krakowian, tych, którzy mają swoje ławeczki na plantach, albo tych, którzy wpłacali pieniądze na odbudowę Wawelu i mają swoje cegiełki w jego murach. Warto się jednak zastanowić nad tym, jaki jeszcze oprócz tego fotograficznego jest klucz, według którego odbywa się dobór na nomen omen kluczowe stanowiska. I tu zauważyliśmy pewną prawidłowość, przynajmniej w niektórych obszarach. To klucz ideologiczny. Trzeba wam bowiem wiedzieć, że ostatnio pełnomocniczką prezydenta Krakowa do spraw polityki senioralnej została pani MartaWodyńska.
Jędraszewski! Możesz mnie pocałować w dupę!
Co prawda pani Wodyńska, która ma się zająć seniorami, do tej pory zajmowała się formalnie głównie dziećmi i edukacją, ale jak widać zna się także na zagadnieniach z drugiego końca osi czasu. Cóż, kiedyś były przypadki, że ktoś szykowany do Ministerstwa Sportu zostawał ministrem transportu i na odwrót, więc i pod Wawelem nie ma z tym większego problemu.
Niech ja się tylko ustawię, to pociągnę was za sobą. Gdzie chcesz robić? W telewizji. W Poltelu w telewizji będziesz robił. Już chcesz w Paryżu?
Tak, jasne.
Robisz w Paryżu, nie ma. W Peweksie, tak masz w Peweksie.
No fajnie.
Zaczęliśmy jednak drążyć i co się okazuje z tą polityką senioralną? Ano pani Marta ma oczywiście w swoim portfolio zdjęcie z Aleksandrem Miszalskim i to zdjęcie nie jedno, ale ma też zdjęcie z samym Donaldem Tuskiem, z Bogdanem Klichem czy z panem Jerzym Fedorowiczem, a więc z seniorami polityki partyjnej. I kto wie, może na tym właśnie polega jej doświadczenie w polityce senioralnej. Ale pani Wodyńska ma też wiele więcej asów w rękawie. Okazało się, że to jedna z osób zaangażowanych w protesty tzw. opozycji demokratycznej. I niech nikogo nie zdziwi młody wiek nowej pani pełnomocnik. To nie chodzi o strajki w Nowej Hucie w okresie PRL-u, ani o działalność w stanie wojennym. Tak bowiem, jako opozycja demokratyczna, samo określają się ludzie, którzy w ostatnich latach kłócili się na przykład z decyzjami lub słowami arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, metropolity krakowskiego. I twierdzili przy tym, że walczyli z reżimem na miarę putinowskiej Rosji. No można, oczywiście można. Można się tak samo identyfikować, ja tego nie wymyśliłem. No ale co jednak począć, skoro trudno nie odnieść wrażenia, że to jest no co najmniej jednak trochę słabe takie dorabianie ideologii. Ideologii do internetowych pyskówek, do tych wrzasków pod kurią, do przekomarzanek, do tego wszystkiego, o czym niektórzy, ja tak nie mówię, ale niektórzy nazywają to wojną polsko-polską. No bo jak postrzegać to, że nowa pani pełnomocnik wzywała na przykład, by arcybiskup pocałował ją w dupę?
To naprawdę staje się teraz piękną kartą opozycyjną. No naprawdę w takich czasach żyjemy. Naprawdę to jest porównywalne z działalnością Solidarności Walczącej, Komitetu Obrony Robotników i tym wszystkim, co znamy z książek od historii i z opowieści szczęśliwie jeszcze żyjących uczestników tej historii? No chyba nie. No i czasem trudno oprzeć się wrażeniu, że rzeczywistość, która nas otacza, coraz bardziej przypomina film Idiokracja.
Stuck with the dumbest people in history.
Ale też nie ma co się łudzić. Pewnie pani pełnomocnik to snu z powiek nie spędza. Poczekamy, zobaczymy, jak czytamy. Ostateczna ocena jej pracy będzie zależała od efektów podejmowanych działań, które, co zapowiedziała, będą widoczne wkrótce. Tak na łamach Gazety Wyborczej zapewnienia o nowej pełnomocnik wyraziło samo miasto. Po czynach poznamy, w razie czego może i krakowianom każe się pocałować. Zobaczymy. Ale nawet można by machnąć na to ręką, bo to jeden przypadek. No tylko, że to nie jest jeden przypadek. To jest pewien schemat. Zatrudnia się w mieście osoby z klucza ideologiczno-politycznego. Ktoś złośliwy mógłby powiedzieć, że to jest decyzja prezydenta oparta na tym, że on sam takie ośmiogwiazdkowe klimaty dobrze zna. I tak mówiąc szczerze, nie byłaby to największa z możliwych złośliwości i wcale nie byłoby to niezgodne z prawdą. Ktoś może oczywiście powiedzieć, że ja przesadzam. No ale przypomnijmy sobie inną, dosyć egzotyczną decyzję jeszcze z ubiegłego roku, kiedy pełnomocnikiem, pełnomocniczką prezydenta Miszalskiego do spraw tzw. polityki równościowej została pani Ewelina Pytel, szefowa Małopolskiego Komitetu Obrony Demokracji. No to też pokazało nam, jak miasto rozumie politykę równościową, w tym przypadku senioralną w poprzednim. Wtedy dowiedzieliśmy się, że do obowiązków pani pełnomocnik Pytel od równości należeć ma na przykład organizacja wydarzeń publicznych, debat, dyskusji i manifestacji, m.in. w sprawie ataków na osoby LGBT+, przeciw dyskryminacji, w sprawie praw kobiet, wolnych mediów, zagrożeń dla wolności nauki i niezależnego sądownictwa, a także promocja medialna działań prodemokratycznych oraz związanych z prawami człowieka. Nie za bardzo wiemy, jak się ta agenda utrzyma, bo widząc na przykład aktywność kampanijną Rafała Trzaskowskiego, który ma się teraz za pierwszego takiego twardego patriotę i prawicowca, walcząc o głosy Sławomira Mentzena, widzimy, że ta agenda, mówię chociażby o kwestiach LGBT, chwilowo spadła z rowerka. Flagi tęczowe raczej się chowa, mniej się eksponuje, a na przykład pani ministra od równości, pani Katarzyna Kotula, wygadała się, że O pracach nad ustawą o tak zwanym uzgadnianiu płci rząd nie chce mówić. Do kiedy? Ano do zakończenia kampanii wyborczej w ramach wyborów prezydenckich.
Rozmawiamy o rządowym projekcie ustawy o uzgodnieniu płci. Dlaczego o nim nie mówimy publicznie, dlaczego my o nim nie mówimy w mediach? Ponieważ podjęliśmy decyzję, że do końca kampanii prezydenckiej i do końca procesu związanego z ustawą o związkach partnerskich nie chcemy o tym mówić.
No i w Krakowie jakoś też trochę tego typu treści jest mniej. Nie zauważyliście? Że coś już się tutaj, prawda, nie wszędzie eksponuje. Co to ma wszystko wspólnego z Krakowem i co to ma wszystko wspólnego z równością? No okazuje się, że ma, bo wybraliśmy jako krakowianie prezydenta politycznego, prezydenta pochodzącego z partii politycznej, a ta ekipa polityczna tak właśnie postrzega równość, jako pałę ideologiczną, którą nawet z poziomu stanowiska pełnomocnika przy prezydencie miasta można okładać tych przeciwników i edukować, edukować, edukować. I na koniec, żeby wam coś unaocznić, jeden z bardziej widocznych efektów działania pani pełnomocnik od równości. Aspekt edukacyjny oczywiście, bo to za sprawą pani Eweliny Pytel doszło do podpisania w Krakowie umowy na szkolenia z inkluzywności z niejaką Jolantą Lange vel Gontarczyk, owianą złą sławą byłą współpracowniczką Służby Bezpieczeństwa o pseudonimie Panna. Ta kobieta, mówimy o pani Lange, w okresie PRL-u wraz z mężem brała czynny udział w inwigilacji duchownego, księdza Franciszka Blachnickiego, który jak w 2023 roku podał IPN, został zamordowany przez otrucie. Oboje, pani Lange i jej mąż, mieli być ostatnimi osobami, z którymi duchowny widział się przed śmiercią, a tuż po niej oni obydwoje zniknęli z Carlsbergu, gdzie doszło do tego zabójstwa.
Nigdy nie wyjaśniali swojego działania, nigdy nie usprawiedliwiali się, nigdy nie powiedzieli przepraszam, nigdy nie powiedzieli, jaki był kontekst ich działania.
Jak podaje IPN, rola małżeństwa w tej sprawie jest wciąż przedmiotem śledztwa. I to właśnie prowadzona przez panią Lange fundacja Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego, no bo czegoż by innego, Pro Humanum, zorganizowała dla krakowskich urzędników szkolenia z języka inkluzywnego i z tak zwanych mikronierówności. Sama Lange vel Gontarczyk, czyli tajny współpracownik bezpieki, pseudonim Panna, osobiście je prowadziła, edukując krakowskich urzędników. Całość kosztowała nasze miasto kilkadziesiąt tysięcy złotych, co i tak jest ledwie ułamkiem tego, co ta była donosicielka zarobiła chociażby w warszawskim ratuszu Rafała Trzaskowskiego. No tak, kochani, to wszystko jakoś im się skleja, że na koniec dnia nazywają się opozycjonistami walczącymi o standardy demokratyczne, edukatorami, którzy mają piękne karty opozycyjne, a z drugiej strony no to, co widzicie. Jak to podsumować? No chyba tylko tak, że trudno nie odnieść wrażenia, że dla pana prezydenta Miszalskiego i jego ekipy politycznej stanowiska To nie tylko forma takiej pewnej gratyfikacji wobec zasłużonych osób, ale właśnie takie narzędzie do prowadzenia polityki ideologicznej i zacieśniania tych więzów, które pomiędzy Krakowem a Warszawą, w tym przypadku pomiędzy ratuszem Trzaskowskiego a magistratem Miszalskiego, objawiają się chociażby w postaci pani Lange. I na koniec tylko suche dane, które jednocześnie są dosyć zabawną informacją. W 2025 roku na utrzymanie osób pełniących stanowiska pełnomocników prezydenta Krakowa miasto wydało ponad 2 200 000 złotych. Tak wynika z informacji podanej radiu przez wiceprezydenta Stanisława Mazura. Obecnie takich stanowisk jest aż 15, z czego 14 pozostaje obsadzonych. Jak czytamy na stronach radia, Aleksander Miszalski ma rozważać ograniczenie liczby tych osób pełniących takie funkcje. No na razie nic na to nie zapowiada, bo ze stron magistratu wynika, że nie ograniczył, ale jest jedna rzecz bardzo ciekawa. Jak czytamy na urzędowych stronach, nieobsadzone, to jedno jedyne nieobsadzone stanowisko, to stanowisko pełnomocnika prezydenta miasta Krakowa do spraw turystyki. Nic dziwnego. No gdzie jak gdzie, ale akurat tam nasz turystyczny baron na emeryturze, czyli Aleksander Miszalski, pełnomocnika na pewno nie potrzebuje. Pozdrawiam serdecznie.